Cześć, ja mam na imię Jarek, a to kanał JV Marshall. Na tym kanale rozmawiamy o zdrowym trybie życia, o sporcie, bieganiu, o dobrych dietach, o pozytywnym nastawieniu do życia, o zmianie nawyków na te, które nam służą, o pasji, o twórczości, o świadomości. Dzisiaj temat, kiedy lepiej biegać, rano czy wieczorem. Słuchaj, przede wszystkim zależy to od Ciebie, od Twojego czasu, od tego, jak masz poukładany tryb dnia, kiedy idziesz do pracy, na którą, <clears throat> o której wstajesz. Ja preferuję bieganie poranne, czyli wstaję wcześniej, nastawiam budzik na 5:30, wstaję między 5:30 a 6, 6:30 maksymalnie, w zależności od tego, jaki poprzedni dzień miałem i o której poszedłem spać. Dzięki temu, że wstaję wcześniej, generuję dwie dodatkowe godziny na to właśnie, aby po porannej gimnastyce, którą robię na samym początku dnia, iść pobiegać. Biegam najczęściej w takich miejscach jak to, czyli lasy albo parki. Uwielbiam przyrodę i uwielbiam biegać w takim terenie. Oczywiście, jak idziemy gdzieś na wakacje nad morze, na Mazury, w góry, no to jest szaleństwo wtedy. Biec na przykład 15 km plażą w jedną stronę i później wracając 15 km w drugą wydmami lub właśnie też plażą. Dlaczego rano wolę biegać niż wieczorem? Przede wszystkim dlatego, że <clears throat> nadaję rytm dniu. Jeśli wstanę wcześniej, a spróbuj tego na sobie, zobaczysz, że jest w tym coś sensownego. No spróbuj na sobie i sprawdź, jak to działa na ciebie. No na mnie działa to w ten sposób, że jak wstaję rano i idę biegać, to dzień, to ja wyznaczam rytm temu dniu. Przede wszystkim wyzwalam w sobie tą energię, pobudzam się. Na cały dzień wytwarzam w sobie już metabolizm, który pozwala mi przyswajać z łatwością pożywienie i, jak widzisz, przetwarzać na energię. No cóż, bieganie poranne działa jak naprawdę niezły dopalacz. Poza tym ja biegając często pozytywnie myślę. Prowadzę dialog wewnętrzny sam ze sobą, ale w taki sposób motywujący siebie samego. Nastawiam się na ten dzień z taką maksymalnym optymizmem. Wyzwalam w sobie taką intencję radości, entuzjazmu, twórczości, świadomego obserwowania wszystkiego, co się w takim dniu ma wydarzyć i dzieje. Więc poza tym, że się ruszam, że biegnę, że oddycham, że jestem na łonie przyrody, że słyszę śpiew ptaków, to do tego dochodzi ta motywująca, optymistyczna, wewnętrzna praca z samym sobą, czyli twórcze i świadome kreowanie myśli, a poprzez myśli tworzenie rzeczywistości. A jeśli chodzi o wieczorne bieganie, próbowałem kilka razy. Nie pasuje mi to, powiem szczerze. Wieczorem przede wszystkim nie mam tyle energii do biegania jak rano. Poza tym wieczorne bieganie <clears throat> w jakiś sposób rozbudza organizm, tak? A wieczorem, no, według rytmu dnia i nocy organizm potrzebuje już spokoju i szykuje się po prostu powoli do snu. Więc no ja nie preferuję wieczornego biegania, ale jeśli ty nie masz czasu rano, bo na przykład chodzisz do pracy bardzo wcześnie i no, byłoby ciężko wstać jeszcze wcześniej, no to oczywiście jak najbardziej tak, bieganie wieczorne jest lepsze niż w ogóle nie bieganie. Ruch to zdrowie, pamiętaj. I dieta, odpowiednia dieta. Ale to nie w tym odcinku. Na temat diety rozmawiamy sobie na innych filmach, będziemy pewnie rozmawiali sobie na kolejnych. Cóż, pozdrawiam Cię z przepięknego lasu pod Łodzią, koło Rąbienia. Jest cudownie. Jest 2 lipiec. Wczoraj był upał 40 stopni nawet w słońcu, a dziś mżawka i cóż, świeże powietrze. Pozdrawiam Cię serdecznie, trzymaj się i do zobaczenia. Cześć.